Ogłaszam wszemu wobec, że pierwszy etap zbiórki na werandzie studio został ukończony sukcesem. 700 tysięcy udało nam się dzięki wam zebrać, dziękujemy wam bardzo. Stan surowy zamknięty za chwilę będzie gotowy. Faktury popłacone. Chwała Panu, chwała wam, że jesteście z nami, że budujecie z nami. I dzisiaj zaczynamy drugi etap zbiórki na wykończenie studia, na część instalacji też i działamy dalej. Już dzisiaj elektryk wchodzi, robi elektryczną. To. Później hydraulika, no i ogarniamy tu wszystko. Później, wykończenie. Daj Boże, że w grudniu otworzymy na werandzie studio, i od grudnia będziemy mogli już tutaj nagrywać nowe podcasty, nowe modlitwy uwielbienia, transmisje na żywo z pięknymi, wspaniałymi gośćmi, którzy będą do nas przyjeżdżali i też będziemy tu robili warsztaty różnorakie już niedługo. Słuchajcie, dzięki Wam. Jeżeli macie to w serduchu, budujemy werandę.pl. Zapraszamy, działamy dalej, zbieramy dalej i chwała Bogu za to wszystko. encontrado <laughs> uh